Ludziska, z tej strony Fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Hello Neighbor, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. A więc tak, my lecimy, już nas ładuje i co? No jak już będzie, to gramy. Muszę znaleźć gitarę i coś jeszcze chyba miałem znaleźć, ale nie pamiętam co, bo czemu by nie. Dobra. Sąsiad, nie wiem gdzie jesteś, nie obchodzi mnie to. O ta, na pewno. Idź sprawdzić, co tam się dzieje. No, sąsiad, okno ci... No co jest? Sąsiad. Okno ci rozwaliłem. Idź zobaczyć, co to. Nie trafiłem. Ha. Niezłego mam cela. No, co jest, sąsiad? No, co jest? Kurde. No ta. Jeszcze wyjdź ze środka. No co jest? Sąsiad. No trudno. Ta, milion kamer. Ostatnio nie kojarzę, żeby tam były kamery. No hej, nie pamiętam jak tam się idzie. Tutaj chyba. Ta. Jest. Miałem tu latarkę. Mam ją? Czy ona spadła? Dobra, latarka jest. Jest tu czołg? Nie ma. Tylko gitarę muszę znaleźć gdzieś. Ale gdzie? Nie wiem. Ale na serio nie wiem. Gdzie może być gitara? Tutaj? No suń się. Ja pamiętam, że ja chyba miałem tą gitarę. Co najlepsze. A ona chyba była w ogóle... Dobra, chyba wiem, gdzie ona była. Nie, nie tutaj. O, dobra. I spoko. Spoko przejście. Tylko jak się przechodziło? Dobra, trudno. Ryzykuję, bo nie pamiętam.
No tędy się przechodziło. Noc tu trzeba pierwszą. A to umieramy. Umieramy. Dwa razy. No sąsiad, łap mnie. Sąsiad, o. Co jest? Sąsiad umie latać. I boję się o sąsiada. Latać umie. To jest straszne, że sąsiad latać umie. No ale nie wchodź do domu, sąsiad. Twoje kamery miały błąd. No wskakuj. A super. Tu nie ma gitary. Dobra, nie ma go. Jest. Jest super. Ale nie wiem czemu ten magnes dalej działa. To jest dziwne akurat. Mam latarkę? Nie, ale czemu by nie potrzebować latarki, jak nic tu nie widać? O, po co by mieć latarkę? Nie? No tu jest to. Sąsiad, co ty robisz? Czemu ty rozwalasz swój własny dom? Jakby, no... Wiem, sam wspomniałem, że to jest twój własny dom, ale aż tak, sąsiad? No nie wiem. Nie jestem tobą, ale no dajcie latarkę. To się kiedyś przyda. Nie. Jak przejść bez rozwalania tego? Dobra, mam pomysł, jak zrobić super zabezpieczenie, żeby to na pewno się nie zamknęło. Jak będę mógł znaleźć to krzesło. Tylko ja nie widzę tego krzesła tutaj.
I gdzie jest to krzesło? Aha, krzesło mi... Ha. Czyli karton to jest moja jedyna nadzieja. Nie no, świetnie. Tu jeszcze stół był. To stół mi coś może jeszcze pomoże. A teraz, no. Chyba dwa razy muszę spaść. Albo to już się liczy jako dzień. Ale spokojnie jest. Kamery nie działają, sąsiad na dworze. Można włamać się do domu. Spokojnie. No sąsiad, co ty robisz? Nie no. Nie no, co jest? Co się dzieje z tą grą? Czemu? W ogóle najlepsze jest to, że sąsiad jest na dworze. Sąsiad gdzieś tu jest. Ale za bardzo nie wiem gdzie. Sąsiad ewidentnie musi iść do okulisty. No. Sąsiad, gdzie ty jesteś? O, tu. No siema, sąsiad. Mam latarkę? Nie mam, bo po co? Ślepy jesteś, ale latarki nie ma. Jakby, po co ci latarka? Nie no. A to jest pierwsze, co muszę zrobić, bo bez tamtego pokoju nic nie zrobię. No, co jest? Sąsiad, ogarnij się. To krzesło wezmę. Kamery są No. No, siema, sąsiad. Ty mnie tak wkurza, bo ja bez tego żadnego progresu zrobić nie mogę.
Sąsiad. Czemu ci się tak... W ogóle zobaczcie na jego nogi. Czemu one mu się wydłużają tak? Nieważne, nie wiem, co się stało. Sąsiad ewidentnie jest bardzo rozciągliwy. I to bardzo. No i co? Zniszczyłem twoją ciężką pracę. I dobrze ci tak, sąsiad. On jest na dworze. To jest szansa. To jest szansa, żeby to zrobić. No tylko proszę, no nie zamykajcie mi się drzwi. To jest za słabe. Chyba że okno gdzieś tu jakieś jest. I mogę otworzyć coś. Ale nie wydaje mi się, no nie ma. Dobra, to będzie dobre. Podpórka z tyłu. Krzesło. I módlmy się. No i drugi raz muszę iść do sąsiada. No kolejna pułapka? Po co ci tam kolejna pułapka, sąsiad? Kocham logikę sąsiada. Ale no. Nie widziałeś mnie, sąsiad. O, na serio on mnie chyba nie widział. Biedny sąsiad. Na serio, do okulisty musi pójść. Wiem, co on przeżył, pewnie go nie stać. O, są drzwi otwarte, jej. Udało się. No i już nie potrzebuję więcej tego. Chyba że to jest jakieś Ja to robiłem dla głupiego kawałka ciasta. Jeszcze gitary tu pewnie nie ma. O. O, wiem chyba, co mam zrobić. No dobra, no jednak nie wiem, co miałem zrobić.
Trudno. Ryzykujemy. O kurde, ale nie aż tak. Nie aż tak. Nie aż tak. Nie ryzykujemy aż tak. Sąsiad, zostaw mnie. Nie chciałem aż tak ryzykować. Sąsiad, zostaw mnie. Proszę. No zostaw mnie, sąsiad. No, od razu lepiej. No, dajcie mi jedno jabłko. O, ciasto w ogóle. Przecież tylko te manekiny, no. O. Jeszcze jeden kawałek. I najlepsze jest to, że wiem, gdzie on jest. A sąsiad. Ja jestem ciekawy, jak on tu wchodzi. Bo mi nie powiedzieli dalej. Uuu, proszę, jest. Nie wiem, jakim cudem. Jest gitara. Jest. Co? Czemu to jest niedźwiedź w ogóle? Czemu? Dobra, nieważne. Nie w tą stronę. Tutaj. Gdzie gitara? Tutaj gdzieś, tak o. Dobrze? Czapka jest? Jest. Ha, co się rozwaliło? No kurde. O kurde. O, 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 o. Dobra. I poduszka. Jest. Słyszałem to. Chyba wyłączyłem magnes. Nie wiem, jak się idzie. Ale na serio. Dobra. Jest. Włączyłem magnes. Magnes działa. Chyba. Więc nie wiem, co wyłączyłem.
No coś to musiało robić. No tamto coś już się nie kręci, więc nie wiem, no zobaczę. Ale to jest dziwne. To dalej działa. Co jest? Czemu? To już nie powinno działać. Halo, gro, to już nie powinno działać. To już nie powinno działać. No co jest? Jakim cudem to ja mam wyłączyć to? To nie wiem, bo muszę iść znowu do tego czegoś i zobaczyć, gdzie to idzie. Aha. To idzie tu. Muszę mieć... Szczerze nie wiem, co mam robić. Nie. No co jest? Jak? Ja potrzebuję chyba to włączyć prąd. To jest niebezpieczne. Dobra, trudno. Dajcie mi śmietnik. Dla mnie niebezpieczne? Co? Nie. A bokiem? Bokiem może? No nie, no kurde. Nie pamiętam, gdzie się dostawało tą płytę taką, co niszczy roślinki. Więc jest fatalnie. Bo ja nie pamiętam. Trudno. No sąsiad! Nie idź tam. No super. Sąsiad jest nieśmiertelny. Dobra. Tu tego też nie ma. Bo ja chyba... A, pamiętam, jak to można było zrobić. To jest ta dźwignia? Nie. Potrzebuję coś małego, ale nie wiem, co teraz mogę poświęcić. Nic, tak szczerze. Chyba że to. Dobra. Wiem.
Ha. I co? Mówiłem. Tu potrzebujemy mieć pistolet. Ja nie mam pistoletu, więc... Co? I co ja tu potrzebuję? Co ja tu potrzebuję? A ja nie wiem. Jakiś nożyczek? Ale nie kojarzę, że były nożyczki w tej grze. Nie wiem, możecie mi pomóc, jak coś wiecie. Ale na razie nie wiem, więc nie, nic. Nic nie wiem, no ale na serio. Nie wiem, do czego jest nawet ten czerwony klucz, co teraz odblokowałem. On był chyba do podwójnego skoku, który no mi się bardzo przydał. Ale no nie wiem, co było. Na pewno muszę się dostać do jednego pokoju. Tutaj, tam, o, tam, gdzie są roślinki. Bo tam było coś ważnego, ale nie pamiętam co. Więc tak, to by było na tyle i co. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. My widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Pa, pa ludziska!